Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, już jest, wrócił z urlopu. Jaki rumiany, opalony, wypoczęty, pachnący.
Szczęść Boże. Stęsk- stęskniony.
Kurde, no. Ale siedział w kiblu przez pół godziny, bo chyba się tak sandaczy najadł po prostu.
Nie mówię. Nie, sprawdzam po prostu, coście tutaj robili, a raczej czego żeście nie robili.
O ja pierdzielę.
I zaraz to już na poza anteniu, to już na poza anteniu będzie tu wszystko prostowane.
I już od, już od kierownika bura, coś pięknego.
<laughs>
Dobra, opowiadaj, opowiadaj jak było.
No co, fajnie było, fajnie było.
Podo- niemiłosiernie podobno, że się łowili.
E, nowa woda. Co prawda byliśmy rok temu z Michałem na tej wodzie, e, ale byliśmy o całkiem innej porze roku, byliśmy jesienią e, i w tym roku nie było ryb tam, gdzie łowiliśmy wcześniej, e, więc było szukanie ich na nowo. No i udało się znaleźć. E, Pogoda nam trochę płatała figle, bo było raz słońce, raz deszcz, raz wiatr, więc nie codziennie pływaliśmy, ale te kilka dni wystarczyło, żeby, żeby fajne ryby złowić i naprawdę jesteśmy z Adamem tak zaskoczeni, wyłowiliśmy się sandaczy chyba na cały sezon.
Super, bo, bo były, były podejrzenia, były podejrzenia, jak śledzicie, jak śledzicie, to bo były podejrzenia ogólnie pierwsze dni, że się nie odzywali.
Chociaż ja już myślę, kiedy tam jakieś L cztery położyć, L cztery położyć na stół i, i polecieć.
Ja się martwiłem, że wy tam siedzicie i po prostu szklanami walicie z rozpaczy.
Nie, nie. Ja, ja przez tydzień może ze cztery piwa wypiłem.
No i pięknie, kurczę.
Adaś, Adaś czwartego dnia wyciągnął jedno piwo bezalkoholowe i do połowy wypił. Jeszcze musiałem dokończyć po nim.
Czyli jednak Mazury cud natury ogólnie, są tam ryby.
Tak, okazuje się, że widzisz, to, to, to był zbiornik, z którego kilka lat temu zosta- zostały zdjęte siaty. Nie ma tam rybaków, działa prężnie S S R K, P S R K, wędkarze pilnują się nawzajem i tak jakby sami siebie, bo na przykład widzieliśmy obok nas łowiących wędkarzy, którzy wypuszczają na przykład niewymiarowe szczupaki, co tutaj u nas na Mazowszu jest raczej rzadkością, jak to się mówi, no co na, co na kiju, to do, to do wora, więc byliśmy bardzo miło zaskoczeni.
A, proszę. To plecaka tu się wypuszcza, no.
Nie wiem, dlaczego tak jest, gdzieś, na czym polegają te walki z biomasą, tymi różnymi przeciwnościami losu, które powodują, że siatki muszą być, żeby ratować zbiorniki od, od zaleszczenia, czy jak to tam...
Ale nie wiesz dlaczego, naprawdę nie wiesz dlaczego tak jest?
Jak... Zastanawiam się, no po prostu zadaję pytanie, dlaczego tak jest, że jeżeli siatki są zdjęte ze zbiornika, po kilku latach ryby jakby z nieba spadły i można naprawdę fajnie połowić.
No to ja ci już, Paweł, ja ci tłumaczę już.
Gdyby nie, gdyby nie, gdyby nie to, że, że tam od kilku lat na tym jeziorze nie ma siatek, to byśmy tam nie pojechali. Pojechaliśmy tam na trzy rodziny, więc gdzieś tam wynajęliśmy sobie domki, skorzystaliśmy z miejscowej infrastruktury, opłaciliśmy pozwolenia, połowiliśmy sobie ryb i już się zastanawiamy, kiedy tam pojechać znowu. Więc ktoś, ktoś może w końcu dostrzeże, że może w tą stronę też jest droga, żeby I był wilk syty i owca cała.
No to, ale Paweł, to, dobra, ja ci, bo ja ci już, ja ci już tłumaczę. Zobacz. Biomasa, czyli y, krąpik, leszczyk, ploteczka. Jaki skup y, chce to kupować, jakie pieniądze za to są płacone? Jakieś grosze. Na czym rybak zarabia? Na szczupaku, na sandaczu, na okoniu.
No pewnie tak. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi.
To, to, no oczywiście, na tym rybak zarabia pieniądze. Jak rybak się rozlicza, moi drodzy, z, z dzierżawcą? No wystawia jakiś kwit na węgiel, co mu tam przyjdzie do głowy, to wpisze i papier wszystko przyjmie i jest gitara. I tak, jeziora są czyszczone z drapieżników i nagle zostaje biomasa. No bo wiadomo, no nie ma, jak nie ma dużych drapieżników, to karłow, wszystkie le, białoryby karłowacieją.
No tak.
I wtedy się tak ludzie zastanawiają, tak, co z tym teraz zrobić? O, trzeba biomasę odłowić siatami.
Mhm.
I się to jakby, wiesz, koło się zamyka.
Ale te biomasy też tam były, e, no miliony, pływaliśmy po takich ławicach. Woda była klarowna, więc po prostu było widać e, ukleje, było widać wzdręgi, było widać okonie, płocie, dosłownie te ryby sobie...
I co? I przeszkadzała komuś ta biomasa, paznokcie wam obgryzała na łódce?
E, e, także nawet jak ryby nie brały, a gdzieś na flaucie sobie stanęliśmy, to fajnie było popatrzeć niemalże jak w akwarium, jak ta woda po prostu żyje.
No nie chyba, tak?
E, Także i się nałowiliśmy, i nacieszyliśmy oczy, i troszeczkę słoneczka się złapało. Patrz, jak jestem mulat latino.
No pięknie, pięknie.
Yy, Także jesteśmy zadowoleni bardzo i teraz czekamy, kiedy, kiedy znowu tam pojechać. No i jest...
Czyli następna woda, która się odbudowała po prostu. Sama.
Może, może widzowie się wypowiedzą, jak to jest, że jeżeli nie ma na zbiorniku siatek, to są ryby i każdy jest szczęśliwy.
Właśnie, jak to jest? Jak to jest?
Jak to działa?
Dokładnie.
I, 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 i na podstawie własnych doświadczeń z, zaczynam wątpić w te wszystkie operaty, że, że to musi być, muszą być odłowy, bo to prawo tak wymaga i tak dalej.
Dopiero teraz?
Ale tu mamy namacalny przykład. Zdjąć siaty z jeziora, to, to jest tak wielka woda, że nawet jeżeli wędkarze beretują ryby, wydaje mi się, że nie są w stanie tego, te, te, tego skasować.
Ale Pawełku, zobacz, masz coś takiego, kto, kto y, operaty podbija. No, y, I R S, Instytut Rybactwa Śródlądowego. Oni prowadzą wszystkie badania naukowe. Prorybackie, no bo to jest Instytut Rybactwa, więc chodzi o to, aby ten biznes się kręcił. W kółko.
Hmm.
Odławiać, zarybiać, odławiać, zarybiać, odławiać, zarybiać.
Mo, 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 moim zdaniem dopóki, tak, moim zdaniem dopóki wędkarstwo będzie em, pozyskiwaniem mięsa z akcentem sportowym, nie będzie dobrze.
A głupi wędkarz płaci.
Wędkarstwo powinno być sportem z ewentualnym małym akcentem kulinarnym e, i w tym kierunku to powinno zmierzać, że jednak to jest sport, a nie przemysł. E, w innych krajach to działa i u nas też.
Otóż to.
Są żywe przykłady wód, wód komercyjnych, wód, gdzie nie ma siat, przyjeżdżają wędkarze, łowią ryby, zostawiają pieniądze, każdy jest zadowolony. Sebastian, to jest nie do uwierzenia, ile my przez trzy dni złowiliśmy sandaczy.
Wierzę.
My z Adasiem codziennie do siebie wieczorem dzwonimy i no jakbyśmy teraz wypływali, to już by były pierwsze strzały. Co prawda e, e, Powiem Ci, że tam po kilkunastym to się robi troszeczkę nudne. Ja, ja nawet przestałem zdjęcia robić. Adaś mówi, po co ty robisz te zdjęcia, jak te wszystkie sandacze takie same, ty jesteś tak samo ubrany. Ryby między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt centymetrów. E, ryba lubi dymy. Z Adasiem lubimy sobie tam papieroska przypalić. Ten, bywały takie momenty, że ja nie mogłem zjarać tego przysłowiowego wędkarskiego szluga. Ciągnąłem rybę, tu wyczepiałem, tu paliłem, tu Adaś holuje. Były z wieczora albo z, por- z poranka na przełomie dnia i nocy takie dwie trzy godziny, że my byliśmy po prostu spoceni od łowienia sandaczy. Żadna Szwecja, nie trzeba jeździć, wystarczy znaleźć w Polsce wodę, gdzie nie ma siatek, jest trochę ta woda przypilnowana przez odpowiednie służby. Wędkarze też o to dbają i się okazuje, że można, można te ryby znaleźć i fajnie połowić. No musicie mi wierzyć na słowo, bo to jest po prostu jest nie do opisania i...
Ja, Paweł, ja ci, ja ci wierzę. Ja ci, ja ci wierzę, bo przykładem takiego jeziora było Wielimie, które zostało odpuszczone y, przez rybaka na parę lat i nagle, i nagle się okazało, że Wielimie to jest sandaczowe Eldorado w Polsce.
O! Żona.
No ale rybak znowu wziął Wielimie i Wielimie jest pustoszony. Teraz sobie wyobraźcie, że takich jezior mamy w Polsce sto. sto super, super rybnych jezior. I wtedy te, y, y, jakby, no, jak to się mówi? Y, bo za dużo wędkarzy jeździ na jedną siemianówkę.
Presja.
Presja, moi drodzy. Presja się rozkłada.
Rozkłada się.
Po, po tych wszystkich jeziorach, po tych wszystkich zbiornikach super, super rybnych i nie ma problemu. Nie ma problemu. Nie musi cała Polska jechać na jedną siemianówkę. Jak to się rozłoży, to będzie dobrze. W końcu, może, kiedyś. Jakieś kropelki yy, drążą skałę. No bardzo dobrze, bardzo dobrze. Paweł, a teraz pokaż to.
Co?
No pokaż, no.
Jerki?
No pokaż.
Kurde, chodźcie.
Kurde, o, się jaram nowa.
W, ze w zeszłym roku już zaczęliśmy jerki testować Adasiowe.
No.
E, dopracowywać je. Zależało nam na trzech parametrach. E, żeby jerk przy jednostajnym prowadzeniu chodził wężowo, miał taką pracę, żeby w opadzie pracował i żeby wykładał się na boki przy podszarpnięciu.
Tak. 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 To powiem, ja się pochwalę, to ja, to ja mówię, Adasiu. <laughs> To ja się, też mam tu, mam wkład też w tego dżerka.
Gdzie masz te jerki? O, tu ci pokażę. Zaczęliśmy od tego kalibru.
No. No.
osiem i pół centymetra.
No weź łapy wielkie, swoje łapy wielkie zabierz.
Czekaj, bo chcę rozłożyć. Patrz, patrz, może będzie widać, jaki jest pocięty przez szczupaki. Nie widać tutaj, na grzbiecie masz nie, słabe światło. Eee, o, tu na białym trochę widać. Słuchaj, Adaś narobił tych kolorów. Trzy, trzy wyszarpałem, żeby mi zostawił na pamiątkę tego.
Mhm.
E, powiem Ci, że ja nie lubię łowić szczupaków i Adaś też nie lubi, ale stwierdziliśmy, że po prostu musimy to dopracować i, i obłowić i dopiąć ten temat do końca. E, I się udało. Połowiliśmy fajnych szczupaków. Szczupaki były W, w zarośniętych takich miejscówkach rdesty, tak z, z, z Adasiem na, nazywamy po prostu kapustami. Tam gdzie były ka-, <laughs> tam gdzie były kapusty, tam gdzie były kapu-, tak, tam gdzie była kapusta, były szczupaki, na te jerki wychodziły.
Kap... A, wiem takie no. Kapu... Kapusta podwodna, no. To nie rdesty, to kapusta.
Em, dwadzieścia dwa gramy, osiem i pół centymetra. Fajne para, no, lata to niesamowicie. Ja liczyłem na bolenie, że uda nam się gdzieś może jeszcze bolenie na tym zbiorniku znaleźć. Niestety nie było ich w ogóle widać. E, e, okoń, na, te, na ten kolor miałem najwięcej ryb. Okonie trzydzieści z plusem na niego siadały. Okoni też było bardzo mało. W ogóle przy powierzchni nie było okoni, także to traktowaliśmy raczej w kategorii przyłowu, że tam rano jak wypłynęliśmy czy wieczorem zawsze jakiś garbusek się trafił. Oprócz tego szczupaki. Szczupaków dużo sportowych było. E, takich między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt centymetrów było najwięcej. No i takich pistoletów podrostków. Na, na tym zielu, na pograniczu ziela tej kapusty szczupaki wychodziły. Próbowaliśmy też w trollingu na takiej wodzie do półtora, do dwóch metrów. E, w spokojnym trollingu też szczupaki na to gryzły. Także jesteśmy bardzo zadowoleni. E, efekt został osiągnięty. E, dlaczego zaczęliśmy od tego rozmiaru? Słuchajcie, dwadzieścia...
Bo jest uniwersalny najbardziej.
Tak, najbardziej uniwersalny. dziewięćdziesiąt procent wędkarstwa spinningowego u nas w Polsce zamyka się w wędziskach do trzydziestu gramów. Więc tym jerkiem spokojnie sobie łowimy wędką sandaczową do trzydziestu do trzydziestu pięciu gramów. Ważne, żeby wędka była krótka, będzie nam dużo łatwiej tą przynętę animować, aczkolwiek dłuższą wędką po prostu będziemy musieli się przyzwyczaić, żeby nad wodą na boki sobie te podszarpnięcia wykonywać. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o prowadzenie jerka, tu nas ogranicza tylko nasza wyobraźnia. Można bardzo agresywnie, można swobodnie. Ja bawiłem się w podszarpywanie, Adaś prowadził jednostajnie, kręcąc jak po staremu twistera, zwijając, też szczupaki na to wychodziły, także temat jest dopięty, czekamy tylko na, na temat.
Ale to jeszcze, słuchajcie, to dopiero tylko tak pokazujemy, że, to, że, są pra- że prace trwają, ale to jeszcze pewnie będzie dopieszczane, jeszcze to w ogóle to czy to w tym sezonie, to ja to nie wiem.
No byśmy, chcie-, byś, byśmy chcieli jeszcze dwa rozmiary większe dołożyć.
No, tak więc to jeszcze pewnie sezon testów cały ten.
No pewnie, wiesz, fajnie by było, jakby w tym sezonie coś do sprzedaży się pojawiło, a jeśli nie, to myślę, że w przyszłym już na pewno.
No, no. Ale cho- słuchajcie, chodzi, chodzi o to, abyście wy wiedzieli, że czempion nie śpi. Że to nie jest tak, że tu jest zamuła jakaś, tylko że tu ciągle coś się fajnego, fajnego dzieje.
A.
Hmm.
No my jeszcze inne tematy testowaliśmy, ale to, to, to nie, to, to, to nie zdradzamy w swoim czasie, ale, ale tak to wygląda nasze po prostu wędkarstwo, że oprócz tego, że gdzieś tam nawet jak jedziemy na urlop odpocząć, to coś robimy, pracujemy, testujemy, nikt tego po prostu za nas nie zrobi.
Ale to nie wszystko, nie wszystko naraz, nie wszystko naraz, dokładnie. Nie. Dobra, Paweł, to bardzo Ci dziękuję. Fajnie, że opowiedziałeś o Mazurach, o rybakach. To na dzisiaj wszystko. A jeśli jesteście, jeśli jesteście, nie, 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 ten naturalny kolorek to ja zabieram na Wisłę dzisiaj.
A Piotr pożyczę.
Proszę odłożyć. Mówię poważnie. Ja tu na bolenie biorę. Tamten. Ten złoty, tak, no.
Ale to do piątku musisz mi to oddać.
Do piątku ci go oddam, spokojnie. Słuchajcie, jak jesteście zainteresowani też naszymi sklepowymi tematami, to zapraszam Was na kanał Sklep Wędkarski Zadzior. No bo na moim kanale to tam może czasami raz w tygodniu jakiś taki materiał wpadnie, a na kanale Zadziorowym tematy sklepowe są codziennie. Trzymajcie się, cześć!